Cezary Oleksiejczuk po obronie pasa na FEN 45. No pierwsze pytanie, które już tutaj padło poza kamerami, czy to duszenie było tak ciasne, jak wyglądało?
Było ciasno, ale nie panikowałem. Mocno chwyt, rozdzielałem głowa do góry. Złapałem się tam jeszcze pod nogę, taka moja firmowa ucieczka i czekałem, aż się spompuje i udało mi się wyjść. Nie klepnąłbym tego, wolałbym chyba spłynąć niż się poddać. To było w czwartej rundzie, tak? No nie było szans, żeby się poddać, musiałem z tego wyjść na charakterze.
Tych prób poddań było sporo i to też z twojej strony ta balacha też, można powiedzieć, niewiele chyba brakowało.
Nie, no tam ja jestem przekonany, że Mansur ma gdzieś wyłamaną tą rękę, bo tam wszystko strzelało, tam łokieć to trzaskał i ja byłem przekonany, że on to klepnie już. Ale widać nie klepnął i ciekawe co z jego ręką, ale tu szacunek dla niego, że walczył do końca i nie klepnął tego.
A czy byłeś zaskoczony jego wytrzymałością na ciosy, bo w tych trzech pierwszych rundach twoje kombinacje wchodziły po prostu jak w masło?
Byłem zdziwiony i to trochę mnie zgubiło, podpaliłem się, gdzieś zacząłem bić obszerne sierpy. Muszę to wyeliminować, żeby jeszcze bić się na wyższym poziomie i gdzieś dlatego pewnie mnie przytkało w tej czwartej, piątej rundzie, bo się za mocno spiąłem.
Co powiedział trener Andrzej Kościelski na temat obron przed sprowadzeniami? Bo do trzeciej rundy wyglądało to, moim zdaniem, bardzo dobrze, no a później błąd.
Błąd, nie pamiętam już, jak to wyszło, jak on mnie tam wywrócił, chyba gdzieś mnie zaciągnął, ale ja chyba też wskoczyłem w gardę. Tak, ja wskoczyłem w gardę, bo ja nie chciałem oddawać mu pleców, bo jak zawsze wszyscy mu plecy oddawali, to ten szybko wiązał, ja wolałem wskoczyć z gardy i z gardy popracować. Tam biłem łokcie, też tam punktowałem, ale trener był zadowolony, bo się słuchałem tam w czwartej rundzie, czy w trzeciej bodajże zwolniłem i posłuchałem się i na dobre mi to wyszło.
To było pytanie, czy byłeś zaskoczony tą odpornością na ciosy, ale ja bym spytał, czy w ogóle byłeś czy zdziwiło cię, że tak mocno Mansur jest przyszykowany i tak odporny no właściwie na wszystko, no bo i te próby obaleń, i te dźwignie naprawdę no pokazał się bardzo twardo.
No tak, pokazał, trzeba mu oddać szacunek za mocną walkę. Nastawiałem się na mocny pojedynek, ale nie myślałem, że gdzieś przetrwa pełen dystans. Myślałem, że go gdzieś szybciej ustrzelę. No i tu trochę jestem z siebie niezadowolony, że nie skończyłem tego przed czasem, tylko znowu poszedłem na 5 rund. Wolałbym chyba toczyć pojedynki 3-rundowe, niż tak kalkulować na przestrzeni 5 rund.
Czy w którymś momencie tego pojedynku ty czujesz, że Mansur jest naruszony po tych ciosach? Bo wydaje mi się, że jak lądował na deskach, to też wynikało z tego, że łapałeś go w takim odpowiednim momencie, ale czy czułeś, że gdzieś go przymroczyło?
Miałem chwilę takie w drugiej chyba i trzeciej rundzie, że on tam poleciał na siatkę, oparł się aż rękoma, ale mówię właśnie, to jest minus tych 5 rund. Ja jestem gdzieś zawodnikiem taki, gdzie gdzieś się rozgrywa, nie pójdzie na pełny gwizdek. Chciałbym zawalczyć 3-rundowy pojedynek i pokazać się właśnie na takiej pełnej przysłowiowej piździe, wejść i rozbić rywala. Niestety tutaj musiałem kalkulować znowu.
Ale jedno jest pewne, no myślę, że bonus tutaj wskoczy, bo po tych walkach, które się rozstrzygały tutaj w pierwszej, w drugiej rundzie, w końcu taki bój z jednej i z drugiej strony.
Pięć runda. No nie widziałem wcześniejszych pojedynków, ale jeśli mówicie, że powinien się należeć, no to mi miło i mam nadzieję, że gdzieś tam wskoczy ten bonus.
To ja spytam w takim razie, no to pytanie, które gdzieś tam już się pojawiało, no co dalej, no bo wiemy, że prezes przed chwilą powiedział jakby, że ty masz kontrakt ważny chyba do przyszłego roku, no ale wiemy, że gdzieś tam celujesz wyżej, no i co teraz, no bo teraz już możesz się skupić bardziej na tym, no bo nie masz walki przed sobą.
No, muszę przegadać to z moim menadżerem, ja już się nie napalam, że już. Chciałbym oczywiście, ale już mówiłem, że w tym roku będzie kontender. W tamtym roku, tak mówiłem, nie było go. Mam nadzieję, że w tym roku się uda i mój menadżer już zadziała w tym kierunku, żeby gdzieś mnie dalej popchać w świat.
Twój brat któregoś dnia w programie Koloseum w Polsacie powiedział, że ty jesteś bardziej utalentowany od niego de facto. Czy ty się z tym zgodzisz, że ten talent ty dostałeś większy?
Nie, no ja nie mogę tego powiedzieć, to jest bardziej utalentowany. Michał osiągnął na ten moment o wiele więcej ode mnie, no to jemu się należy to, że ma większy może talent. Nie mi to oceniać, ale mój brat więcej na razie osiągnął na ten moment i ja to się na nim mogę wzorować.
Ja tylko dopytam w takim razie, bo tutaj rozmawiamy o UFC i o tych wszystkich ewentualnych twoich planach. Po tym dzisiejszym pojedynku, gdyby taka rzeczywiście pojawiła się opcja, czujesz, że już jesteś gotowy, żeby tam skoczyć, żeby tam spróbować swoich sił?
No na pewno się czuję i wiem, że na pewno bym podołał. Mój brat w wieku 22 lat debiutował, to czego ja mam tego nie zrobić.
A gdyby na przykład była propozycja z innej organizacji, na przykład PFL czy Bellator, czy skupiasz się jedynie na UFC?
No oczywiście wszystkie propozycje bym rozważył i nawet jakbym poszedł na 3-4 walki gdzieś do innej organizacji, jeszcze mocniej bym się wzmocnił, czy PFL, czy Bellator, to nie wykluczam takich opcji. Jakby się ta droga wydłużyła, no to mogłoby się wydłużyć, ale w tych największych chyba się organizacjach.
Czy biorąc pod uwagę te plany, o których mówisz, starcie z Mansurem Abdurrazakowem to jest najcenniejsze doświadczenie z tych wszystkich obron w Fenie. Jak to oceniasz?
Muszę przyznać, że chyba najcenniejsze, bo miałem właśnie takie momenty, że musiałem się bronić, właśnie gdzieś byłem w trudnych sytuacjach, przetrwałem to, pokazałem charakter, nie poddałem się. Myślę, że to taki, no chyba najcenniejszy skalp w mojej karierze, jeśli chodzi o doświadczenie.
Jakiś dłuższy odpoczynek teraz?
Nie, muszę wracać do brata, pewnie tydzień sobie dam luzu, czuję się, nic mi nie jest tak naprawdę, nie jestem jakiś poobijany, nie zabrałem na głowę dużo. Za tydzień pewnie wracam na matę, bo Michał się bije z Mańkutem i muszę mu pomóc w tych sparingach, bo ciężko Mańkutów jeszcze z takimi warunkami jak ja mam, to pewnie wracam na Ankos za tydzień i ciśniemy dalej.
Rozumiem, że lecisz z Michałem na walkę.
Tak, no lecę, super są te wyjazdy i na pewno będę w narożniku.
Dużo daje doświadczenia taki wyjazd z bratem do narożnika?
Tak, ja już tam się czuję jak w tym narożniku, jak ryba w wodzie, bo gdzieś pierwszy raz jak wychodziłem, to miałem takie dreszcze, że mnie normalnie aż paraliżowało na chwilę, bo to są takie emocje, jak się wychodzi tam na UFC, a teraz już fajnie na chłodno mogę podpowiadać w narożniku. Ostatnio też fajne tam podpowiedzi Michałowi rzucałem. Chyba nawet na In the Cage, na MMA Śląskim Okiem, to tam zauważyliście, że fajne podpowiedzi były, już mam ten umysł otwarty w tym narożniku.
A głośniej krzyczysz ty czy trener Kościelski?
No na pewno trener głośniej krzyczy, no bo on ma większe doświadczenie i na pewno to on głośniej krzyczy.
Właśnie, jak z perspektywy czasu możesz podsumować swoje przeniesienie do Ankosu? Czy to była dobra decyzja, czy...
No tak, to była zajebista decyzja i żałuję, że tak późno to do tego doszło, że wcześniej tam nie trafiłem pod skrzydła trenera Andrzeja.
To wszystko chyba. No. Gratulujemy, bo naprawdę ten pojedynek oglądało się z wypiekami na twarzy, żeby więcej takich pojedynków w twojej karierze i w tej organizacji w ogóle.
Gratulujemy. No i super, możecie, dzięki, możecie liczyć na jeszcze mocniejsze boje, dajcie jeszcze mi chwilę, jeszcze mocniej się rozwinę i to ja będę zajeżdżał tych wszystkich moich rywali.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.